Zadanie z tych y, zimowych wyzwań, które brzmi: zatańcz pod różnymi choinkami w Fortnite. No i oczywiście na zielonych żywopłotach mamy jedną choinkę. Y, Większość choinek znajduje się, chyba nawet wszystkie, na każdej z większych miejscówek. Czyli właśnie tak jak mówię, tutaj na zielonych żywopłotach jest, na pewno jest na przyjemnym parku dokładnie w tym miejscu, jest też na sadzie dokładnie tutaj, na środku po prostu sadu. Yy, ale tak jak mówię, na każdej większej miejscówce jest na pewno. Z tego co kojarzę, jeszcze jest na yy, właśnie tutaj zalewie zastoju, gdzieś mniej więcej w tej, tu w tej okolicy. Yy, I jeszcze teraz się zrespimy i wam jeszcze pokażę jakąś z tej okolicy, na przykład na, yy, w, jak to było? Słonych Wieżach. O, dokładnie. Zapomniałem, jak się nazywa ta miejscówka. Chociaż akurat tu nie jestem pewien, czy jest, bo tutaj jak wiadomo mamy y, pustynię. Ale akurat chyba na Słonych Wieżach nie ma. No ale tak jak mówię, na większości takich zwykłych miejscówek jest. A jeszcze sobie przypomniałem, jest na gasnących y, gajach, mniej więcej w tej okolicy. No mówię, praktycznie na każdej więc większej miejscówce nie powinniście mieć problemu, żeby znaleźć choinkę. I tak jak mówię, wystarczy przy niej zatańczyć. Pamiętajcie, że to musi być pięć różnych choinek, nie może być y, pięć razy zatańczone pod tą samą. O, widzicie, nawet tutaj jest choinka, dokładnie w tym miejscu, więc nawet tutaj jest. Nie powinniście mieć z tym problemu. Jeżeli wam pomogłem, będzie mi miło, jak zostawicie łapkę w górę, subskrypcję yy, i napiszecie jakiś komentarz. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was, cześć!